Piu, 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 piu.
Piu, piu, piu. Piu, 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 piu.
Piu, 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 piu. Panie kapitanie, panie kapitanie, nie mamy żadnych szans, przydałoby się wsparcie. Nie mamy hajsu na wsparcie, ten zestaw kosztuje koło stówki, a mamy tylko dwie dyszki. Panie kapitanie, panie kapitanie, mam rozwiązanie. Rozwiązanie. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i nie, dziś nie będziemy omawiać tego Battle Packa, który jest chyba must have'em każdego fana Star Wars, ale i ogólnie, no po prostu figurkowo się to świetnie opłaca, ale przy tych opisów, recenzji było tu tyle, że mi się nie chce teraz po raz kolejny tego pokazywać. Właśnie go poniekąd pokazuję, ale przychodzę tu dzisiaj, bowiem wyszedł właśnie nowy numer magazynu LEGO Star Wars i jest tutaj również Strażnik z Coruscant, to znaczy nie tylko, bo jak wyłożycie pani albo panu na radę 20 zł, dostaniecie i magazyn, i kartę taką tutaj limitowaną z Grievousem, kartę numer 12. Jeżeli zbieracie kartę, dostaniecie ją tylko i wyłącznie tutaj. No i oczywiście wspomnianą figurkę strażnika, ale po kolei. Mamy tutaj napis, że za Republikę, ale niestety nie zgodzę się, bo magazyn mamy nie za Republikę, a za hajs. Żeby mieć hajs, przyda wam się skarbonka, ale to piątka to nie magazyn, który tu dziś omówimy. Dziś bowiem omówimy gorący pościg na Endorze. No tak, w dżungli musi być często gorąco. Komiks jest ciekawą mieszanką właściwie Obi-Wana z Mandalorianinem. To znaczy, w sensie Obi-Wana, no bo ten droid tu jest. No i Trandoshan w szlafroczku. Dełbakowo podobne stwory. No i w ogóle wiadomo, śmiesznie, fajnie i tak dalej. I są wri, i takie. Komiks jest z Palpatinem, czyli z postacią z poprzedniego numeru, ale spokojnie, Grogu i Mando też jest. Jest troszkę kolorowania, zachęt do poszerzenia zabawy, gier planszowych, łamigłówek, porównań zestawów, chociaż to w sumie gra, tutaj dowód. No właśnie, a zestaw to w sumie w przybliżeniu jest Duch, Ghost, Rebels. Czerwony też się pojawia i ma oczywiście swój komiks. Pytacie o konkurs? Nie ma, ale... Wiecie, nie ma? Nie skleiły mi się strony? Nie, skleiły mi się strony, ale i tak konkursu. Ale w przyszłym numerze, jeżeli was to interesuje, 4 kwietnia. Więc nie ma wątpliwości, że to już nie ma Prima Aprilis, Chewbacca. Nie wiem, czy ta figurka was jara, czy nie. Ja już taką posiadam, ale zobaczymy, jak to będzie za miesiąc. Za miesiąc, za miesiącem, a zobaczymy, jak ten must-have'owy, bo bez wątpienia ten magazyn takim jest, dodatek. No słuchajcie, Strażnik z Coruscant, jaki jest, każdy widzi. Zadrukowane stópki jest to coś, co dostajemy coraz częściej i jeszcze 2-3 lata temu było to właściwie nie do pomyślenia, urwało czerep, niczym klony droidom, a dzisiaj jest to właściwie coraz szerszy standard. Kiedy dostaniemy z boku zadrukowane, no to już powiedziałbym, że mi się nie śni, ale mówię, 3 lata temu nie śniło mi się zadrukowane tutaj, prawda, nóżki. Blaster, proszę bardzo, główka jego wygląda tak, czyli klasycznie, nie mamy tu żadnej kobiety ani nic, no wiadomo, to byłoby dziwne. Hełm i całość jest naprawdę dobrze nadrukowana, w sensie chodzi mi po prostu o detalowość tego wszystkiego i jest tutaj jak najbardziej okej. I sam znam kilka osób, które kupią właśnie tego klona w kilku egzemplarzach. Ja być może też będę do nich należał, chociaż zobaczymy, ile jeszcze kupię tych zestawów wcześniej zaprezentowanych przed Interkiem. No i to jedna z tych recenzji, która ma to do siebie, że no tych przekonanych przekonywać nie muszę i nawet nie odpalali mojego filmu. Tych nieprzekonanych, no Mam nadzieję, że przekonałem, bo uważam, że figurka jest naprawdę warta tego zakupu. Warto ubrać te buciki i iść do kiosku, no bo, no kurczę, klony to, czy po prostu szturmowcy, żołnierze to jest coś, co w Star Warsie sprzedaje się na kilogramy i po prostu możecie te figurki jutro już u siebie w mieście nie dostać. Więc ja polecam. Dzięki, że byliście. Polecam wam też inne moje filmy. Idzie weekend, nadróbcie sobie troszkę, czy wiem, że jutro i tak dalej, ale nadróbcie sobie, poróbcie coś tam, bylebyście fajnie spędzili ten czas możliwie na moim kanale. Dzięki, że byliście, widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych filmikach. Bye!